Wejdźmy sobie tutaj może. <gasps> O Jezu, jest zombiak. Jest zombiak! Pierwsze starcie Didiego. Ojejku, jak serce bije naszemu bohaterowi. Co mu się dzieje? Czekajcie. O Jezu! Zobaczył nas? Nie. Siemanko wszystkim, ja jestem didi, a to jest Projekt Zomboid. Zagramy sobie dzisiaj w grę, którą już dawno chciałem ograć. Tam chyba ktoś nawet podsyłał mi pro <laughs> proponowanych na Discordzie. Jeżeli jeszcze nie jesteście jeszcze na naszym Discordzie, to zapraszam serdecznie, link oczywiście pod odcinkiem. Dużo się dzieje, także zapraszam serdecznie. Gra już od dawna mnie ciekawiła i tak pomyślałem, że mógłbym to nagrać w sumie. Nie pokazywałem tutaj początku samej gry, robienia postaci. Wziąłem takiego zwykłego, szarego człowieka, pracownik, słuchajcie, burgerowni, były pracownik burgerowni. Tutaj dodałem mu kilka cech, nocny Marek między innymi, zręczność, biegacz i taką cechę negatywną, słaby uczeń. Po prostu wolniej zdobywamy doświadczenie. Słuchajcie, nigdy w tę grę nie grałem, także jak najbardziej będę tutaj lamił. Pomaga, pomóżcie mi, zobaczymy w ogóle, jaki będzie odbiór tej gry, czy będziecie zaciekawieni. Jeżeli tak, jeżeli będziecie chętni na serię, to dajcie oczywiście znać w komentarzach. Tych, którzy są u mnie na kanale po raz pierwszy, zachęcam serdecznie do zasubskrybowania, ale teraz przejdźmy już może sobie do gry. No, tak jak mówiłem, będę lamić, także wiem, że tutaj bardzo duży wpływ ma otoczenie naszego bohatera tutaj. Musimy uważać dosłownie na wszystko. Możemy się choćby skaleczyć, wychodząc przez, przez rozbite okno, także takie aspekty tutaj są uwzględnione w tej grze. Przeszukajmy sobie, w jakimś budynku się obudziliśmy, to pewnie nasze mieszkanie. Przeszukajmy sobie yy, szafę. I tutaj widzę, że mamy masę, masę przedmiotów. Yy, weź, jak ja mogę sobie wziąć wszystko? Weź wszystko, jest tu coś takiego? Jest na pewno coś takiego. Weź przedmiot, liter, weź... Czy o czym wszystko wziął? Nie, ołówek. Ołówek jako broń, o kurde. Serio? Yy, jakiś plecak tutaj mamy. Czekajcie, bo ja tutaj gdzieś weź wszystko. O, jest weź wszystko. O Boże, dobra, jeszcze raz. Tu mam weź wszystko. Wziął wszystko. Czy ja muszę dwie połówki przeszukać? Tak, dwie połówki szafki mogę. Prześcieradło, poduszka. Nie wiem, czy mi to wszystko będzie potrzebne, ale weźmiemy to sobie. Gdzie mam y, mój plecak? Tutaj mamy chyba... Nie, tutaj mamy... Aha, tu, tutaj jest zdrowie, tak? Ogólny stan zdrowia, okej, okej. Okay. Wytwarzanie. Tutaj możemy różne przedmioty wytwarzać. Y, fajnie. I tutaj mamy przenoszenie mebli. Aha, okej. Okay. A gdzie ja mam swój ekwipunek? Pod tabem? Nie, niestety pod tabem nie. A szkoda. Ale pewnie gdzieś gdzie indziej. Czy ja muszę... Nie, tu już tą szafę, dobra. Dolnych, do, dolnych po prostu szafek nie, przeszuki, nie przeszukujemy. Czy ja mogę jakoś obrócić yy, Słuchajcie, mapkę. Chyba nie mogę. Nie jestem pewien. Tu mamy szafkę do przeszukania. Teraz co to jest? Poduszka, portfel, ręcznik. Ja nie wiem, czy dobrze robię, że w ogóle to wszystko zbieram. Na razie będę wszystko zbierał, bo... Aha, zbiera... tutaj wyciąganie zajmuje troszkę czasu, widzę. Spoko. To jest fajne akurat. Co ja robię? Jak wyjść stąd? Tutaj. Dobra, idziemy. Widzę, że... Czekajcie, poruszam się klawiaturą. Spoko. Jak biegam? Shiftem. Okej, muszę tutaj obczaić wszystko. Wiem, że muszę się cicho też zachowywać, bo zombiaki mnie po prostu słyszą. A, tu elektryka działa. Fajnie. Dobra, otwórz mi tu. Tu mamy łazienkę. Tu pewnie jakieś medykamenty znajdę. Butelka do prześciera... Jezu, że to jest rzeczy. Szminka. Takie pierdoły, naprawdę. No takie typowe rzeczy, prawda, które ludzie trzymają w domach. Fajnie, fajnie, podoba mi się. Yy, na razie tego nie będę brał. Wyjdziemy sobie tutaj. <gasps> Ojejku, czekajcie, gdzie my jesteśmy? W jakimś hotelu chyba. Tu jakieś zombiaki leżą. Jak ja mogę sobie wziąć... Yy, idź. Jak ja mogę sobie wziąć coś do ręki? Yy, ekwipunek, o właśnie. Sweter, klucze, chipsy, grzebień. Tu gdzieś miałem ten ołówek jako broń. Weź mi to do ręki. Ulubiony wyposaż jako główny. Okej. Okej. Ym, plecak. Czy ja mogę sobie ubrać? Załóż na plecy. O! Dobra, mamy plecak. I gdzie tu są kilogramy? Tutaj, tak? piętnaście przecinek sześćdziesiąt sześć. Przenieść wszystko. A ile ja mogę nosić yy, tych kilogramów tutaj? Bo nie wiem. Nie wiem, czekajcie. Czy mam jakąś broń jeszcze tutaj? Nie. Przedmioty, yy, jedzenie, pojemniki, odzież. Broń. A ołówek już mam jako broń. Dobra, spoko. Ołówek mam jako broń. Niech będzie. Nie wiem jeszcze jak walczyć, ale... Czy ja muszę, mogę jakoś się skradać? Mogę, aha, tak po, w C R T L-em. W jakimś jesteśmy, ewidentnie to jest jakiś hotel chyba. Czy mi ścina tą grę, czy mi się wydaje? Przecież no nie jest, nie ma chyba jakichś dużych wymagań. Mam wrażenie, że mi ścina tę gierkę. Dajcie znać. Czy wam, wy macie takie wrażenie? Dobra, nie no to ewidentnie jest jakiś hotel. Tu mamy stołówkę. Czyli obudziliśmy się w jakimś pokoju hotelowym. Przeszukamy sobie oczywiście ten budynek. Yy, nie wiem, czy muzyka nie będzie za głośno. Może przyciszę jeszcze muzykę, sorki. Za nieprzygotowanie. Dźwięk, muzyka. Yy, głośność, głośność muzyki. Troszkę ściszymy ją sobie. Reszta pozostanie bez zmian. Dobra, wracamy. Wracamy do naszego bohatera. Yy, tu jakieś wyjście jest. Przeszukamy sobie korytarze. Chciałbym na jakiegoś zombiaka pierwszego trafić, żeby zobaczyć, jakie, jakie mogę walczyć tutaj. Wiem, że możemy też zostać zakażeni i tak dalej, więc muszę uważać. Wejdźmy sobie tutaj może.
O Jezu, jest zombiak. Jest zombiak, pierwsze starcie Didiego. Ojejku, jak serce bije naszemu bohaterowi. Co mu się dzieje? Czekajcie. O Jezu! Zobaczył nas? Nie. Nie zobaczył nas, jesteśmy na, na dworze. Dobra, mam pierwszego zombiaka, ja muszę go zabić, bo ja... Yy, a gdzie ona jest? Tutaj jest. Ja muszę zobaczyć, jak tu się walczy. Lewym? Biją! Dostała czy nie? Czy ma znaczenie to, gdzie ja klikam? Czy w głowę, jeżeli klikam? <gasps> Nie gadajcie, że ołówek już mi się zepsuł. Ojejku, chyba ołówek mi się zepsuł. Czy mogę to podnieść? Chyba ołówek mi się zepsuł. Ojej, następny zombiak. Iii, dobra, dobra, spadamy stąd. Yy, cały czas mam wrażenie, że ścina mi grę. Nie wiem, być może w ustawieniach coś zmienię w grafice. Tutaj się wczytuje wszystko, może dlatego. Jejku, ile tu zombiaków jest! Ej, spokojnie. Jak ja mogę je... Ojejku, ten jest szybki dosyć. Matko, ile zombiaków. Nie, czekajcie, ja muszę zmienić coś w ustawieniach, bo tutaj mam wrażenie, że, że mi ścina grę, ale, ale może takie wrażenie mam tylko. Ym, to jest jakiś sklep, szkoła, nie wiem co tu jest. Gdzie mamy y, czas? Mnie bardzo czas interesuje. Kurde, jakiś zombiak. O Jezu! O Jezu, a co, czemu ja chciałem? Aha, bo ja widzę tam, gdzie się patrzę. Rozumiem. Matko, jakie one szybkie są. Gdzie jest moja stamina? Jestem ciekawy staminy. Matko, strasznie dużo ich tutaj jest. Ja, ja muszę stąd pójść sobie. Ja muszę gdzieś na ubocze pójść i ogarnąć, słuchajcie, yy, ogarnąć tę grę. Powiem wam, że gra <laughs> podoba mi się. Lubię takie gierki. Yy, dziwne, że ja tej gry wcześniej nie grałem, naprawdę, bardzo dziwne. Dobra, bijemy tutaj jakiś, jakiś sklep, tylko tutaj pewnie będzie masa zombiaków, ale może se tu wbijmy. Ojejku, zauważyły mnie. Jezu, idą tutaj i pozostałe. Czekajcie, ja muszę się gdzieś skitrać, bo to jest jakaś masakra. Matko, ile tych zombiaków tu jest? Co tu się dzieje? Czemu tak serce mi wali szybko? Yy, duże obciążenie, prędkość... Ojej, duże obciążenie, muszę porzucać rzeczy, strach. Yy, zmniejsza celność i tutaj mamy zadyszkę, odpocznij chwilkę. A gdzie ja mam odpocząć? Jak mi tu zaraz dopadną. Le, lecą tu za mną, nie mam broni żadnej w ogóle. Guns i ammo. O, tutaj bym musiał bić. Tutaj bym musiał bić, tylko musimy najpierw odpocząć, czekajcie. Czy te gnojki za mną tutaj idą? Chyba nie, chwilę będziemy mogli tu odpocząć. Schowamy się tu, skitramy się w lesie. Tam jakieś zombiaki widzę, ale na razie się tutaj skitramy, czekajcie. Kurde, lecą za mną. Lecą te gnojki za mną, no. Słuchajcie, musiałem zacząć jeszcze raz. Czemu ja wziąłem kobietę? Dobra, niech będzie kobieta. <laughs> Trudno. Didi Johnson się nazywa. Jakieś śmieszne, śmieszna nazwa jej. Ym, nie poszło mi tam, no ale to był początek, tak? Dobra, przeszukajmy sobie. Co tu mi się wyświetla, co mi się tu ładuje? Przeszukajmy sobie mieszkanko. Mamy tutaj mieszkanko. Czy ja mogę jakąś mapę obracać? Czy w sensie, z drugiej strony chciałbym ją zobaczyć.
Książkę, czy mam jakąś literaturę? Jakąś literaturę? Nie chcę tego. Ym, weź mi to wyłącz. Szafę sobie przeszukajmy. Odzież, przedmioty, odzież. Też tego nie chcę. Drugą połowę szafy. Broń potrzebuję. Kij golfowy. O! To będzie dobre. To będzie na pewno lepsze niż te ołówki, które miałem tu na początku. Dobra, weźmy sobie, wejdźmy w ekwipunek. Dałem mi ten ekwipunek tu. Kij golfowy. Weź to jako... Um, użyj oburącz. Wyposaż jako główny. Użyj oburącz. Czy dobrze to robię, że dałem to do użyj oburącz? Chyba tak, nie wiem. Zaraz się przekonamy, no dopiero się uczymy. Ale kij golfowy będzie spoko. Myślę, że będziemy tutaj nieźle tutaj rąbać te, te zombiaki. Gdzie mam głód? Chciałbym się dowiedzieć, gdzie mam głód ogólnie. Zdrowie, umiejętności, informacje, wiek, kobieta, cechy, yy, zabite zombie. Ona jest byłą strażniczką, czekajcie, tak? Pracownik, och- pracownik ochrony, wziąłem pracownika ochrony, byłego pracownika ochrony. Jakieś tam umiejętności ona ma. Z pewnością się przydadzą. Weźmy się tutaj, wbijmy. Tu mamy sypialnię, obejrzymy to tutaj mieszkanko, ponieważ to będzie nasza y, baza tymczasowa. Ja bym chciał tutaj ogólnie bazę sobie zbudować od podstaw, ale zaadoptujemy póki co ten domek tutaj. Też jakieś drzwi widziało, czy mi się zdawało. Tu są drzwi? Nie. Dobra, wejdźmy sobie na zewnątrz. Tu mamy jakiś... O, tutaj coś jest, jakiś kij bilardowy. Uuu! Fajne rzeczy znaleźliśmy, kurlina. Dobra, weź mi to wszystko. Lina też pewnie się przyda. Lina się przyda. Yy, mamy dwie bronie, takie fajniejsze już, nie? Kij bilardowy i, i ten kij do golfa. Yy, rozejrzymy się tu po okolicy. Czego ja pierwsze, co ja pierwsze musiałbym znaleźć? Najpierw na pewno jedzenie, tylko nie wiem, gdzie tu jest głód pokazany. Gdzie tu jest głód pokazany? Muszę pamiętać, że, że prawie muszę wciskać, jeżeli chcę, jeżeli chcę walczyć. Bo to był błąd przy, przy poprzedniej rozgrywce. Może teraz będzie mi kobietom więcej szczęścia. Zamknij te drzwi. Yy, dobra, dookoła budynku widzę, że w miarę spokój jest. Lodówka działa, jedzenie świeże, tylko mnie interesuje, yy, gdzie ja... Yy, aha, bo tu mamy zamrażalkę, lodówkę, wszystko osobno. Dobra, otwieracz do konserw. Mamy chipsy, miska, yy, widelce jako broń. O, też spoko. Dobra, weźmy sobie te... A na razie to zostawmy, nie będę wszystkiego nosił. Na razie to jest nasza baza. Rozejrzymy się tutaj gdzieś. Yy, podejdziemy sobie tam do innego budynku. Słuchajcie. Drzwi może zamknę. Yy, I przeszukamy sobie inne budynki i zobaczmy tutaj okolice. Dajcie mi znać, podpowiadajcie mi w komentarzach. Z pewnością tą grę ogarniacie lepiej jak ja. Przynajmniej ci, którzy ją mają. Zombiaków jakoś tak sporo nie ma. Zmieniłem ogólnie lokalizację. Wcześniej byliśmy w jakimś wielkim mieście, teraz jesteśmy w ciut mniejszym. Ale z pewnością nadal tu będzie bardzo, bardzo niebezpiecznie. Dobra, robimy sobie tutaj do tej... O, zamknięte. Otwórz drzwi.
A, nie otworzę. Rozmontuj. Ryzyko obrażeń dłoni. Ojej, popatrzcie, jeżeli będę chciał rozwalić te drzwi. No tu by się przydało dostać. Może jakiś klucz znajdę. To jest jakaś komórka, czyli klucz może być w, tych, w tym domku tutaj. Wbijmy do tej, do tej hawiry. Mamy w ogóle auto. Autami też się da tu jeździć, więc spoko. Dobra, tu muszę uważać, bo ja nie wiem. Takich zombiaków nie będzie. Zamknijmy sobie te drzwi może, co? O, tu jest jakiś... O, tutaj patrzcie, jakaś skrzynka z narzędziami. Gwóźdź, latarka. Uuu, spinasz do papieru. Weźmy sobie tako. Weźmy latarkę, weźmy gwoździe. To się na pewno przyda. Rozejrzymy się najpierw tu po hawirze. Czy nie ma tu zombiaków żadnych? Chyba nie ma, dobra, to jest spokojnie. Pewnie gdzieś tu znajdę drzwi, yy, klucze do tej komórki tam. Kredki, jejku, wszystkie rzeczy. Tak, bardzo mi się podoba to, że tutaj takie codziennego użytku rzeczy, przedmioty są, prawda? Takie, które kompletnie nam się pewnie w grze tutaj nie przydadzą, a jednak są i to mi się podoba. Ym... Jakiś taki skromna ta chałupka. Tu pewnie będzie masę żarcia, więc przeszukamy sobie tę lodówkę. Kawałek plec, placka, łosoś świeże. Wiem, że tutaj po jakimś czasie się wyłączy prąd, słuchajcie, więc yy, też trzeba będzie jakiś prąd zorganizować. Cukier, miska. Dobra, tego na razie nie będę zbierał, będę pamiętał, że tutaj w tym budynku są zapasy. Literatura, czasopismo. Wiem, że możemy też się uczyć z książek tutaj. Tak mi się wydaje przynajmniej. Yy, ciekawy jest do, do kiedy ten prąd tutaj będzie w tym mieście. <gasps> Naboje, o! Naboje weźmiemy, majtki, <laughs> nie będziemy tego na razie brali. Majtek nie potrzebujemy chyba, póki co. Naboje się przydadzą. I tutaj, czekajcie, czy ja przeszukałem dwie półki? Tak, aha, to jest jako całość, spoko. To jakoś całość, czyli możemy stąd wyjść. Drzwi oczywiście zamkniemy. Czy ja będę mógł wbić do tego auta tutaj? Idź, mechanika samochodowa, rozbij szybę. Przód lewa, mechanika samochodowa, o co chodzi? A, tutaj auto przeglądamy, tak? Czy działa, czy co? Okej, wszystko jest na zielono, więc chyba to auto działa. Prawie wszystko na zielono. Więc jakiejś tragedii nie ma. Można by pewnie je uruchomić, tylko nie mam pojęcia, gdzie miałbym znaleźć klucz. Ym, czy mogę jakoś otworzyć drzwi? Chyba nie. Chyba nie. Tutaj widzę, okolica jest w miarę spokojna. Nie widzę jeszcze żadnych zombiaków. Przejdziemy się troszkę kawałek, kawałeczek dalej tutaj. O, jest jakiś zombiak. Zombiak jest jakiś. <gasps> Ktoś mnie zauważył. O! Zauważył mnie, ale poszedł tam, tamtą stronę. To jakieś ogrodzenie jest. Jakaś hawira pewnie będzie. I coś mi się dzieje z naszą postacią. Lęk. Ojejej, ona się boi. No wcale się nie dziwię, też bym się bał. Pierwszy zombiak. No dobra, chodź, zobaczmy, jak to, jak to będzie działać tutaj. Ten nasz yy, kij. Kurde, tyle razy dostał. Czy jest jakaś różnica, gdzie ja biję tego zombiaka? Jejku, jeszcze... Serio takie mocne one są?
Chodź tu. Ja pierniczę. Czemu on jeszcze żyje? Serio? What the fuck? Lej go tu. Ja nie wiem, czy on jest w stanie, ale chyba już nie. Mózg rozbryzgany, krew na... Ojejku, idzie kolejna. Chciałbym tutaj całą okolicę sobie jeszcze przejrzeć. Tu jest jakiś zombie koło naszego domu, więc przydałoby się go załatwić. Czy ja mogę to zrobić po cichu? Chyba mogę, co? Dobrze, oberwał. Lejemy go. I... <gasps> Ojej! Ojej! Ma więcej zombiaków. Pewnie staminę też tracę. Gdzie ja mam staminę? To mnie właśnie ciekawi też. Gdzie to jest ta stamina nasza? Tu nie ma takich rzeczy? Leż! O kurde, jeszcze wstała. Muszę dobijać ich. Też fajna mechanika, podoba mi się. Jeszcze wstała. Kurde, uspokój ta się. Ja pierniczę, co oni są mo- mocni. Leżeć już, mam nadzieję, że nie wstaje. O, słyszałem, że mózg rozbryzgany. Jakieś straszne ścinki mam takie w grze. Dajcie znać, czy wy też to widzicie. Nie wiem dlaczego. Przez wczytywanie się mapy, czy jak? Boże, już nie wstawaj, proszę cię. O Jezu, jeszcze wstała, no serio? Ja muszę ich dobijać chyba. Słaby jest ten kij, kurde, myślałem, że on jest mocniejszy. Czy ja mogę przeszukać, przeszukać zwłoki? Podnieść zwłoki? Kop rękoma, idź. Nie, chyba nie mogę ich przeszukiwać. Czyli zwłoki nic nie zostawiają, tak? No dobra. Yy, pójdźmy sobie tutaj kawałeczek dalej. Yy, ciekawi mnie, jak to wygląda na przykład ścinanie drzew. Kop rękoma, nie. Pewnie jakąś siekierę muszę znaleźć albo coś. Na bank. Tutaj dookoła mamy las, spoko. Yy, w miarę spokojna okolica, więc naprawdę myślę, że ta miejscówa tutaj będzie całkiem dobra dla nas, ponieważ tu widzę, że zombiaków nie ma. Nie wiem, czy są hordy jakieś tutaj, które atakują naszą bazę. Dajcie znać w komentarzu. Yy, ale, ale, ale okolica mi się podoba, bo jest w miarę spokojnie tutaj. Tylko teraz tak, chciałbym znaleźć klucze do tej komórki tam. Ale ja tutaj wszystko przeszukałem przecież, nie? Wszystko to przeszukałem. I tych kluczy nie znalazłem nigdzie, chyba że gdzieś tutaj. Nie no, szuf-, całą szafę przeszukałem. Prześcieradło, spodnie, spódnica. A tej drugiej połówce? Kredki, buty. Eee, hmm.
Gdzie ja mógłbym znaleźć tu klucze do tej komórki tam? Chyba że tu całe kluczy nie ma. W sumie tu tutaj rzeczy nie przeszukałem, ale raczej wątpię. Gotowy obiad. Raczej wątpię, żeby tutaj były w, w kuchni klucze. Chociaż mogę też się mylić, nie? Ale nie, ja tu wszystko przeszukałem już. Więcej pomieszczeń tu nie ma. Ta szafka, czy ja ją przeszukiwałem? Chyba nie. Kij baseballowy, o. Nabój. Weźmy sobie nabój. O, plecak mamy. Weźmy sobie też plecak. Prześcieradło, spódniczka, zapalniczka też się pewnie przyda. Mamy zapalniczkę, jakieś tam naboje znaleźliśmy. Fajnie by było znaleźć broń, tylko pewnie broń yy, wiele hałasu robi, więc yy, też w sumie nie jest taki dobry pomysł. O, o, ostateczności pewnie broń, broni bym używał. Z pewnością możemy tutaj trafić też na jakieś kusze albo coś, na bank. Mi się wydaje, że coś takiego by tutaj było. Wiem, że ta gra jest też y, bardzo modowana, więc y, mógłbym się rozejrzeć też tutaj z jakimiś modami ciekawymi. Dobra, słuchajcie, na początek, na pierwszy odcinek myślę, że to wystarczy. Chciałem zobaczyć waszą reakcję na tą grę. Y, pamiętajcie o łapkach, komentujcie koniecznie, y, czy chcielibyście serię z tego. Gra wydaje mi się całkiem ciekawa. Myślę, że... O, pistolet mamy, popatrzcie. Haha, znalazłem pistolet jeszcze, wow. Amunicja, nabój, nabój kaliber dziewięć. Yy, fajnie, fajnie. Muszę tutaj przeszukać to mieszkanie koniecznie. Ale mamy pistolet, więc bardzo mi się to podoba. Jakiś zegarek mi się włączył, nie wiem, o co chodzi. Nie wiem, o co chodzi. Taka dziwna muzyczka i zegar, zegarek słyszę. No to chyba yy, po prostu muzyka taka, no. Yy, jak już mówiłem, dajcie znać w komentarzach, ja już kończę. Yy, drugi odcinek pewnie będzie dłuższy jakiś. Yy, przeczytam, przeczytam wasze porady i tak dalej, więc pewnie się do nich odniosę w drugim odcinku. Yy, zapraszam serdecznie na drugi odcineczek. A już się z wami żegnam. Trzymajcie się. Piona!